Ten film jest sponsorowany przez Alcide Home, którego misją jest przyspieszenie narodzin zrównoważonych, zdrowych systemów życia na całym świecie. Tesla uruchomiła swoją fabrykę superładowarki w Chinach w niecałe sześć miesięcy, która produkowała około dziesięć zero ładowarek rocznie. A budowa kosztowała tylko około sześć przecinek pięć miliona dolarów. Pokuta dla Tesli. A Elon mówił tu w czerwcu, że trwa masowy wzrost sieci superładowarek. I to pomimo faktu, że Tesla robi więcej w kwestii tworzenia stacji ładowania dla swoich klientów niż ktokolwiek inny. Tesla postawi co najmniej dziesięć zero superładowarek w tym roku. Biorąc pod uwagę informacje, które mamy teraz, nie obejmuje to tego, co Elon i Tesla mają na myśli w związku z tym ogromnym wzrostem. Ponieważ ktoś taki jak Electrify America ma plan na około trzy tysiące pięćset ładowarek w tym roku. E V Go ma długoterminowe zobowiązanie do dodania dodatkowych dwa tysiące siedemset szybkich ładowarek do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak więc dwa tysiące siedemset stoisk w ciągu czterech lat. Tak więc to tylko dwa przykłady pokazujące, że nawet tak zwani giganci w branży ładowania jak E V Go czy Electrify America razem wzięci nie są w stanie postawić tylu ładowarek co Tesla dzisiaj. A Tesla właśnie zamierza przenieść to na zupełnie nowy poziom. I oni też muszą. Ale pozwólcie, że pokażę wam, co moim zdaniem robi Tesla. I od razu przejdźmy do konkretów. Więc w tym filmie będziemy trochę spekulować. Ale opiera się na wszystkim, co wiemy teraz i na tym, co Elon i Tesla nam mówili. I na niektórych plotkach. Ale Tesla bez wątpienia nad czymś pracuje. Ale co dokładnie to jest, nie wiemy. Ale spójrzmy na wszystkie okruszki chleba. Więc mogliby łatwo zbudować kolejną fabrykę superładowarki w mniej niż sześć miesięcy i zwiększyć swoją zdolność produkcyjną ładowarek o kolejne dziesięć zero sztuk. Mają pieniądze, żeby to zrobić, więc to nie jest problem. Ale myślę, że zrobią o wiele więcej niż tylko to. Pomyśl o tym, jeśli wierzymy, tak jak ja, że Tesla wyprodukuje ponad pięć milionów samochodów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a nawet więcej, ponieważ w przyszłych latach będą mieli dwa razy więcej fabryk. Ale Berlin i Teksas będą większymi fabrykami niż pozostałe dwie, więc do dwa tysiące dwudziestego piątego roku obstawiam, że same te dwie fabryki będą w stanie wyprodukować około cztery milionów samochodów. A Tesla mówi, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie miała dostęp do dwukrotnie większej liczby baterii od dostawców niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A na dodatek Tesla naprawdę zacznie zwiększać własną produkcję ogniw cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt, więc dwa miliony samochodów już w przyszłym roku. To nie jest niemożliwe. Bardziej prawdopodobne, ponieważ będą mieli baterie, aby to zrobić, fabryki, aby to zrobić. Pytanie tylko, jak szybko Berlin i Teksas mogą zwiększyć produkcję modelu Y, więc Tesla będzie zwiększać produkcję jak szalona, nie tylko w tym roku, ale będzie zwiększać ją jeszcze szybciej w nadchodzących latach.
A teraz Tesla ma nieco ponad dwadzieścia pięć zero stanowisk ładowania dla swojej floty, która właśnie przekroczyła jeden przecinek osiem miliona samochodów. Ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Tesla wprowadzi na ulicę tyle samochodów, ile ma obecnie cała flota Tesli. Dwa miliony samochodów. Więc muszą przynajmniej podwoić liczbę opłat w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Z około trzydzieści zero opłat pod koniec tego roku do sześćdziesiąt zero opłat pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po prostu, aby sprostać zapotrzebowaniu na ładowanie ich własnych samochodów. Więc Tesla będzie potrzebować więcej niż tylko jednej fabryki superładowarek w Chinach, aby dodać trzydzieści zero ładowań do swojej sieci w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Będą potrzebować dwa kolejnych fabryk tej wielkości. I myślę, że Tesla to zrobi. Buduj fabryki superładowarek na każdym kontynencie, tak jak fabryki samochodów i akumulatorów, ponieważ Tesla jest zmuszona do sieci ładowania tak szybko, jak ich biznes samochodowy, ponieważ nikt inny nie rozwija się wystarczająco szybko, jak mówiliśmy na przykładach EVgo i Electrify America. I nikt ze starych producentów O E M nie pomaga w tym. A Electrify America żyje tylko dzięki furtce Volkswagena z dieslami. Co się więc stanie, gdy ta góra pieniędzy zniknie? Ponieważ myślę, że starzy producenci O E M są zadowoleni z szybkości, z jaką opłaty są teraz pobierane. Ponieważ nie rozwijają się tak szybko jak Tesla, nawet blisko. I dopóki infrastruktura ładowania nie będzie wystarczająco dobra, nadal będą sprzedawać dużo samochodów I C. Właśnie tam starzy producenci O E M zarabiają swoje pieniądze. Jak właśnie potwierdził Volkswagen, nie zarabiają na sprzedaży pojazdów elektrycznych. Więc mimo że wszyscy mówią o tym, ile pieniędzy są gotowi wydać na rewolucję pojazdów elektrycznych, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć lub pięćdziesiąt miliardów dolarów. Ale nie wydadzą pieniędzy na pomoc światu w budowaniu infrastruktury ładowania dla tej rewolucji E V. Są więcej niż zadowoleni z czekania, aż firmy energetyczne ją zbudują ładnie i powoli. Ale Tesla nie może na to czekać. Więc Tesla ma już dziś najlepszą sieć ładowania na świecie, zbudowaną za własne pieniądze. Czegoś takiego nie zrobił żaden inny producent O E M. Ludzie mają tendencję do zapominania o tym i o tym, jak wielka to sprawa. Ale tak czy inaczej, Tesla teraz znacznie zwiększy swoją sieć, ponieważ Tesla tego potrzebuje. I myślę, że widzą w tym również dużą szansę biznesową. Po pierwsze, potrzebują sieci ładowania dla swojej szybko rosnącej floty pojazdów elektrycznych. Po drugie, Tesla została poproszona na przykład przez niemieckiego ministra o otwarcie sieci dla innych pojazdów elektrycznych. A Tesla twierdzi, że chętnie podzieliłaby się siecią z każdym, kto chciałby podzielić się kosztami budowy sieci, ale nadal nikt nie skorzystał z tej oferty Tesli. Więc sieć Tesli jest nadal ogromną zaletą dla Tesli, ponieważ będziesz mieć o wiele lepszą sieć ładowania z Teslą niż z jakimkolwiek innym pojazdem elektrycznym, tak jak ja tutaj w Europie. Możemy korzystać ze wszystkich superładowarek Tesli i wszystkich innych ładowarek.
Ponieważ każda ładowarka ma tę samą wtyczkę tutaj w Europie. Ale stacje ładowania Tesli są po prostu o wiele lepsze od innych stacji ładowania. Mimo że brzmi to jak coś dużego i wspaniałego, jak Electrify America lub E On tutaj w Danii. Ze wszystkimi stacjami ładowania, które mają, ale to jest stacja ładowania E. On. Tak. Patrzysz na całą stację. Jedno stoisko. To żart. I tak wygląda wiele tak zwanych stacji ładowania E. On. A większość z nich to ładowarki o mocy zaledwie pięćdziesiąt kilowatów. Więc mimo to mogę ładować na tych stacjach E. On za darmo. Ze względu na subskrypcję, którą mam w E. On. Dzięki temu mogę ładować w domu za stałą cenę. Zawsze jeżdżę na stację ładowania Tesli, ponieważ są o wiele szybsze i łatwiejsze. A używam E. On tylko wtedy, gdy naprawdę muszę, zaczęli produkować większe i szybsze stacje ładowania. Jak cztery stanowiska z ładowarkami o mocy sto siedemdziesiąt pięć kilowatów. Ale wtedy nie są już dla mnie darmowe z abonamentem i są o wiele droższe niż Tesli, więc nadal nie ma sensu, żebym ich używał. Chyba że naprawdę muszę. Więc nawet jeśli mam dostęp do ponad dwieście zero stanowisk ładowania pojazdów elektrycznych tutaj w Europie, zawsze wybieram ładowarki Tesli, ponieważ mają więcej stanowisk, szybsze ładowanie i są o wiele wygodniejsze. Wystarczy podłączyć i gotowe. A wiele z tych dwieście zero stoisk to także ładowarki docelowe i ładowarki jedenaście kilowatów, albo ładowarki dwadzieścia dwa kilowatowe i tak dalej. Niewiele ładowarek powyżej pięćdziesiąt kilowatów. Więc sieć Tesli jest po prostu o wiele lepsza, więc Tesla może otworzyć te ładowarki dla konkurencji, jak Volkswagen, B M W, Mercedes i tak dalej. To nie jest takie proste, jak się wydaje, bo gdyby tak zrobili, właściciele Tesli musieliby nagle dzielić się wszystkimi tymi ładowarkami ze wszystkimi innymi. I jak właśnie powiedziałem, Tesla ma więcej stoisk i są szybsze, więc inne pojazdy elektryczne również z pewnością wolałyby te ładowarki, więc prawdopodobieństwo, że zostaną zabrane, będzie znacznie wyższe dla użytkowników Tesli. A Tesla oczywiście straci przewagę w sieci ładowania, jeśli wszyscy inni będą mogli z niej korzystać. I jeszcze jedna rzecz, która pomoże w zajmowaniu miejsc postojowych. Oczywiście, że chodzi o prędkość ładowania, tak jak w nowej wersji trzy Supercharger. Jak powiedziała Tesla, ostatecznie skróci czas ładowania, średnio o pięćdziesiąt procent, zgodnie z modelem opartym na danych flotowych. I jak właśnie powiedział Elon, zaczną przygotowywać te superładowarki w wersji trzy, aby dostarczać dwieście osiemdziesiąt, trzysta i ostatecznie trzysta pięćdziesiąt kilowatów ładowania. To jeszcze bardziej skróci czas oczekiwania. Więc myślę, że to jest kolejny krok, który Tesla przygotowuje do otwarcia swojej sieci. Ponieważ myślę, że Tesla zrobi to w pewnym momencie, nie teraz. Ale to jest jeden z powodów, dla których dokonają ogromnego wzrostu, aby obsłużyć własną flotę, ale także przygotować się na otwarcie na świat, ponieważ inni producenci O E M nic z tym nie robią, więc Tesla musi znów sama się zmobilizować. Ale jeśli dobrze to zaplanują, I skalować jak szalony. I prawdopodobnie widzieliśmy, jak przygotowują się do tego z prefabrykowanymi płytami betonowymi. To sprawi, że instalacja ładowarek będzie w zasadzie systemem typu plug and play. Tak! Tesla wprowadza innowacje nawet w sposobie, w jaki montujemy ładowarki. Inne nie tak bardzo. I ma też patent na sprawdzanie przewodów w ładowarkach, aby upewnić się, że wszystkie działają idealnie, zanim zostaną zamontowane. Jeden z powodów, dla których ładowarki Tesli są zawsze o wiele bardziej niezawodne niż wszystkie inne, chociaż są produkowane znacznie szybciej. Więc jak powiedziałem, jedna fabryka sprężarek, która może produkować dziesięć zero sprężarek rocznie, można zbudować w mniej niż sześć miesięcy. I koszt budowy wyniósł tylko sześć przecinek pięć miliona dolarów. To byłoby dość łatwe do skalowania dla Tesli. A jeśli chodzi o fabryki samochodów Tesli, potrzebują jednych z najlepszych inżynierów na świecie, ale uruchomienie fabryki sprężarek, przypuszczam, że będą potrzebować mniej więcej tylko pracowników fabrycznych. Nauczą się, jak to zrobić. I ruszamy. Więc Tesli będzie o wiele łatwiej rozkręcić te fabryki niż fabryki samochodów. Są o wiele szybsze w budowie. I nie potrzeba najbystrzejszych umysłów na świecie, żeby to ruszyć. I kosztują ułamek ceny gigafabryki. Mogą zbudować trzysta fabryk sprężarek za cenę jednej gigafabryki. Więc co powstrzymuje Teslę przed rozpoczęciem budowy pięciu? A dlaczego nie dziesięciu takich fabryk na całym świecie teraz? Myślę, że to właśnie zrobią w Indiach. Jak wiemy, minister transportu w Indiach powiedział, że Tesla wkrótce przyjedzie do Indii, więc może zbudują fabrykę superładowarki w Indiach, która w ciągu pięciu do sześciu miesięcy będzie wypluwać superładowarki na betonowych płytach. Umieszczanie ich w całym kraju. Tak. Indie mają niedobór infrastruktury ładowania, jak wielu mówiło, ale Tesla teoretycznie byłaby w stanie zapewnić Indiom sieć superładowarek składającą się z dziesięć zero punktów superładowania w całym kraju w ciągu zaledwie półtora roku. Gdyby zaczęli dzisiaj. Tak szybko Tesla może się poruszać. I dlaczego nie zbudować dwóch lub trzech fabryk w Indiach, aby przyspieszyć ten proces, a potem zacząć eksportować je do reszty Azji? Ponieważ sześć przecinek pięć miliona to grosze dla Tesli i mogliby zrobić to samo w Afryce i jednocześnie pomóc Indiom i Afryce w dużych farmach słonecznych, które mogą pomóc w sieci. I zbuduj wiele z tych stacji ładowania z energią słoneczną i akumulatorem. Tesla mogłaby po prostu to rozkręcić, jakby jutra miało nie być. Pieniądze i tak nie byłyby problemem, ponieważ sześć przecinek pięć miliona to nic, a zwłaszcza jeśli zaczną otwierać sieć za kilka lat dla innych właścicieli pojazdów elektrycznych, a potem zaczną zarabiać na sprzedaży energii innym pojazdom elektrycznym, dodając trochę dodatkowych kosztów dla wszystkich oprócz właścicieli Tesli. Więc właściciele Tesli nadal będą mieli ogromną przewagę dzięki szybko rozwijającej się sieci ładowania Tesli, ponieważ wszyscy inni mogą z niej korzystać, ale być może zapłacą pięćdziesiąt centów więcej za kilowatogodzinę. A jak wiemy, Cały rynek samochodowy staje się elektryczny, więc za kilka lat będziemy mieć miliony i miliony pojazdów elektrycznych na drogach. A jeśli Tesla w tym momencie zbuduje swoją sieć ładowania, tak jak myślę, że jest już w U S A i Europie, to będzie to najlepszy sposób na ładowanie pojazdu elektrycznego. A potem Tesla zarobi około dwadzieścia pięć dolarów za sesję ładowania dla wielu z tych milionów pojazdów elektrycznych innych marek, które będą ładować się na ich stacjach ładowania. Ale jak wiemy, Tesla stworzy również sieć restauracji. Prawdopodobnie zaczną budować wiele dużych centrów ładowania na całym świecie. Serwowanie jedzenia i napojów dla oczekujących klientów. To zapłaci Tesli dwadzieścia pięć za ładowanie. I kupowanie jedzenia i napojów od Tesli. To może być bardzo duży biznes dla Tesli. Tesla składa wszystko na swoje miejsce, aby znaleźć się na czele gry w ładowanie jak nigdy dotąd. Zobaczyli, że żaden ze starych producentów O E M nie chciał pomóc. Pamiętaj, że Tesla robi to od prawie dekady i nikt inny nie rozwija sieci ładowania tak szybko, jak to konieczne, jeśli rewolucja E V ma nastąpić tak szybko, jak myślę. I może Tesla myśli, i na pewno tak szybko, jak Tony Sapa z Rethink myśli. Ale teraz Tesla ma kapitał, aby wykonać ten wielki, śmiały ruch. Okej, nikt nie chce pomóc. No cóż, zrobimy to sami. Ale nie tak wolno, jak robiliśmy to wcześniej. Teraz przejdziemy na wyższy poziom, z opłatami trzysta pięćdziesiąt kilowatów. pięćdziesiąt zero. Jeśli nie więcej, ładowań rocznie od dwa tysiące dwudziestego drugiego R. I później udostępnimy to innym pojazdom elektrycznym, żebyśmy mogli na tym zarabiać. Tworzenie sieci restauracji dla wszystkich dużych stacji ładowania. Więc każdy będzie miał najlepsze doświadczenia na stacji ładowania Tesli. A jak wiemy, Tesla zaczyna otrzymywać zgody na zostanie dostawcą energii w wielu krajach. A Tesla ma całą technologię, aby budować farmy słoneczne i duże baterie. Wszystko kontrolowane przez oprogramowanie Autobidder. Więc jeśli Tesla jednocześnie buduje największą na świecie sieć ładowania, ale także zaczyna sama produkować energię, to może stać się bardzo dużym biznesem dla Tesli i wyróżnić ich spośród wszystkich innych. Tesla będzie wyglądać tak dobrze, jeśli to zrobią. Wszyscy inni mieli szansę pomóc w tym przez co najmniej dekadę, ale nikt tego nie zrobił. A potem Tesla zbuduje sieć ładowania dla większości świata. Człowieku, to sprawi, że Tesla będzie wyglądać jak bohater, a starzy producenci O E M będą wyglądać jak złe pieniądze witające zanieczyszczających złoczyńców. A jak powiedział Elon, ich biznes energetyczny stanie się tak duży jak ich biznes motoryzacyjny. Więc myślę, że Tesla przygotowuje się do rozbudowy sieci ładowania, jakiej nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Zbuduj fabryki za jedyne sześć przecinek pięć miliona dolarów. To wyprodukuje dziesięć zero stoisk rocznie. Sprawienie, że każdy z nich będzie mógł być ładowany mocą trzysta pięćdziesiąt kilowatów.
Umieszczenie ich na betonowych płytach, aby można je było umieścić na ciężarówkach dostarczonych na miejsce i po prostu skubać i grać. Tak jak widzieliśmy to na Giga Texas. Przyszedł z trzema betonowymi płytami i bum. Mają dwanaście superładowarek na miejscu. I to zapewnia, że nikt nie nadąży za rozbudową ładowarek. A Tesla będzie miała najlepszą stację ładowania z największą liczbą i najszybszymi ładowarkami. Z restauracjami i nie tylko. A większość z nich będzie zasilana energią odnawialną, którą prawdopodobnie sama Tesla dostarcza. Człowieku, to może być coś wielkiego. A może po prostu trochę za dużo w to wczytuję. Ale skoro Tesla nie jest już ograniczona finansowo i nie jest to dla Tesli zbyt kosztowne. I tak czy inaczej muszą szybko rozbudować sieć ładowania. I będą siedzieć na największej i najlepszej sieci ładowania na świecie, z której wszystkie pojazdy elektryczne w przyszłości będą mogły korzystać. Myślę, że dla Tesli byłoby to oczywiste. Ale dajcie mi znać, co myślicie? Czy uważacie, że Tesla pracuje nad czymś wielkim? Czy po prostu doszukuje się w tym zbyt wiele? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. I dziękuję za oglądanie. I do następnego razu. Dbajcie o siebie i bądźcie mili.